E-mail był szokiem. Znów straciłeś szansę na pracę, choć rozmowa kwalifikacyjna poszła dobrze. Ale kiedy wracasz myślami do poczekalni, przypominasz sobie tego drugiego faceta, który tam z tobą siedział. Ten facet z mięśniami, wyrazistą szczęką, idealnymi włosami i zwycięskim uśmiechem oczywiście cię pokonał. Atrakcyjni ludzie mają wszystkie przywileje. Gdybym był atrakcyjny, wszystko byłoby łatwiejsze. Wtedy trafia cię piorun w sypialni. Jakie są na to szanse? Budzisz się w szpitalu? Nie musisz martwić się wszystkimi obecnymi długami medycznymi. Gdy pielęgniarki zbierają się przy twoim łóżku, czujesz, że coś jest nie tak. Sprawdzasz lustro i odkrywasz. Jesteś przystojny. Na pewno świat stanie przed tobą otworem. Teraz czas wyskoczyć z łóżka i zmienić swoje życie. Ale czy bycie niesamowicie atrakcyjnym rozwiąże wszystkie twoje problemy, czy po prostu dostaniesz nowe, których nigdy byś się nie spodziewał? Tak naprawdę wygląda życie przystojnego faceta. Natychmiast postanawiasz naprawić krzywdę, która to wszystko zapoczątkowała, i z nowo nabraną pewnością siebie aplikujesz na tyle ofert pracy, ile tylko się da. Otwierasz aplikacje na stanowiska, do których nawet w najmniejszym stopniu się nie kwalifikujesz. Ale co z tego? Najgorsze, co mogą zrobić, to odmówić. Upewniasz się, że w nowym curriculum vitae zdjęcie przedstawia nowego ciebie. Dzięki temu potencjalni pracodawcy wiedzą, kogo mogą zatrudnić, a badania potwierdzają, że to świetny ruch taktyczny. Średni wskaźnik odzwaniania na rozmowę kwalifikacyjną to trzydzieści procent, ale według badania z dwa tysiące trzynastego roku u atrakcyjnych mężczyzn wynosi aż czterdzieści siedem procent. Ładna twarz często otwiera wiele drzwi, pozwalając działać naturze. Uważasz, że to dobry moment, by wyjść i sprawdzić nowy wygląd. Przechadzasz się pewnym krokiem po ulicach miasta, nie mogąc powstrzymać lekkiego uśmiechu, za każdym razem, gdy zauważysz, że ktoś na ciebie patrzy. Naprawdę robisz tym wszystkim przysługę publiczną. Część naukowców twierdzi, że patrzenie na atrakcyjnych ludzi pobudza receptory opioidowe M U, kluczowe dla układu nagrody w mózgu. Za każdym razem, gdy ktoś widzi twoją przystojność, to jak mikrodawka morfiny, lecz bez nieprzyjemnych skutków ubocznych opioidu. Każdy wygrywa, a ty możesz się tym dłużej cieszyć. Jedno niekonwencjonalne badanie wykazało, że atrakcyjni ludzie żyją dłużej lub mniej atrakcyjni szybciej umierają. Badanie wykazało, że najmniej atrakcyjna jedna szósta osób w różnych grupach płci miała wyższe ryzyko śmiertelności. Brzydcy mężczyźni umierali rok wcześniej niż ich atrakcyjni odpowiednicy, a brzydkie kobiety umierały dwa lata wcześniej. Wiemy, co myślicie. Czy piękno nie zależy od patrzącego? Może tak, ale ponury żniwiarz jako szkielet nie ma oczu. Wszyscy na ulicy mają oczy i patrzą tylko na ciebie. Nawet starszy, niewidomy mężczyzna, gdy siostrzenica opisuje mu twój wygląd, woła huba, huba. W badaniu z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku przystojni ludzie nie są tacy, jak myślimy. Badacze ustalili, że uczestnicy uznawali atrakcyjne osoby za bardziej towarzyskie, dominujące, seksowne, zdrowsze psychicznie, inteligentniejsze i uzdolnione społecznie niż osoby nieatrakcyjne. I faktycznie jest w tym trochę prawdy.
Badanie wykazało, że osoby atrakcyjne były mniej samotne, miały mniej lęku społecznego, były popularniejsze, bardziej uzdolnione społecznie i miały większe doświadczenie seksualne niż osoby nieatrakcyjne. Zanim wszyscy widzowie poczują się zupełnie zrezygnowani, warto wiedzieć, że badanie wykazało, iż atrakcyjność nie zwiększa inteligencji ani zdolności. Zapamiętaj to badanie, wrócimy do niego później. Kiedy jesteś na ulicy, czasami zupełnie obcy ludzie w eleganckich garniturach podchodzą do ciebie i pytają cię, jeśli kiedykolwiek rozważałeś pracę w modelingu, zanim wręczą ci swoje wizytówki, nigdy wcześniej nie myślałeś o tym poważnie, ale teraz, kiedy wyglądasz tak jak teraz, jesteś zaskakująco otwarty na ten pomysł. Rezerwujesz kilka zleceń na weekend i idziesz pewnie, nawet gdy czujesz spojrzenia z okien okolicznych budynków. Wchodzisz do Starbucksa po kawę, a sposób, w jaki ludzie na ciebie patrzą, sprawia, że czujesz się jak prawdziwa gwiazda filmowa. Mógłbyś zdobyć świat przed kolacją. Wszystko, o czym rozmawiamy w kontekście twojej dziwacznej przygody, mieści się w ramach tematu z zakresu pop-socjologii, znanego jako przywilej urody. Chodzi o to, że w tym przeklętym społeczeństwie, które stworzyliśmy, po prostu łatwiej jest przejść przez życie, kiedy jesteś atrakcyjny. To jedna z niewielu kwestii, na które zgadzają się zarówno naukowcy, jak i fora inceli. A jeśli nie masz wyglądu i sylwetki, które gwarantują sukces w dzisiejszym świecie, to powinno sprawić, że poczujesz się trochę nieswojo, ale najpierw chcesz usłyszeć coś trochę strasznego. Ostatnio byłem z przyjacielem i dla zabawy wpisałem jego imię i nazwisko w Google i od razu znalazłem jego stary adres, numer telefonu, a nawet e-mail, którego nie używał od lat. Przeczytałem mu to, a on był zdziwiony. Skąd to wiesz? Wystarczy wygooglować kogoś, by znaleźć wiele prywatnych informacji. Strony te należą do brokerów danych zbierających twoje dane osobowe. Pakują je i sprzedają wszystkim chętnym, głównie oszustom i spamerom. Ci ludzie drukują pieniądze i to jest całkowicie legalne. W Ameryce brokerzy muszą usunąć twoje dane na żądanie, ale bardzo to utrudniają. Możesz też zrobić jak ja i skorzystać z Aura, sponsora filmu. Aura wykrywa brokerów danych ujawniających twoje dane i składa wnioski o ich usunięcie w twoim imieniu. Daj Aurze kilka tygodni i twoje dane znikną z podejrzanych stron podczas wyszukiwania siebie. Aura będzie również nieustannie monitorować dark web i powiadamiać mnie. Jeśli moje dane osobowe zostaną ujawnione, szybko mnie poinformują, gdy ktoś spróbuje je wykorzystać do uzyskania dostępu do mojego kredytu lub kont bankowych. Oferują mi też ubezpieczenie od kradzieży tożsamości do pięciu milionów na wypadek najgorszego. Mają świetny V P N, dzięki któremu mogę bezpiecznie przeglądać internet i robić zakupy z dowolnego miejsca. Czy twój V P N oferuje te dodatkowe funkcje? Raczej nie. Wejdź na aura kropka com, infografiki i testuj czternaście dni za darmo. To dość czasu, by Aura ustaliła, którzy brokerzy sprzedają twoje dane i zaczęła składać wnioski o ich usunięcie w twoim imieniu.
Badanie z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Uniwersytetu w Oslo wykazało związek między atrakcyjnym wyglądem a pozycją społeczno-ekonomiczną. I ten efekt wydaje się być szczególnie widoczny u mężczyzn, którzy w okresie dojrzewania byli oceniani jako atrakcyjni lub bardzo atrakcyjni. Musimy przyznać, że niepokoi nas, kto oceniał atrakcyjność nastoletnich chłopaków w tym badaniu. Chętniej osiągali awans społeczny w dorosłości. Choć twoja nagła atrakcyjność to nowość, efekt pozostaje ten sam. Nic nie wywołuje większego chaosu niż szok, wywołany twoją magnetyczną seksualną obecnością w każdym pomieszczeniu, do którego wchodzisz. Mówiąc o awansie społecznym, kiedy sprawdzasz telefon, widzisz, że dosłownie eksploduje od wiadomości i nieodebranych połączeń. Ze wszystkich miejsc pracy, do których aplikowałeś, wszyscy zapraszają cię na rozmowę, a niektórzy wysłali kilka maili. Postanawiasz sięgnąć gwiazd, licząc na lądowanie wśród nich. Idziesz na rozmowę o świetną, dobrze płatną pracę, mimo że nie masz pełnych kwalifikacji. Przystojna pewność siebie to potężny narkotyk. Kiedy wchodzisz na tę rozmowę, robisz to z pewnym kołysaniem, z ogromnym poczuciem swobody, które jakoś po prostu emanuje z każdego twojego pora. Osoba przeprowadzająca z tobą rozmowę zdaje się to zauważać. Chcesz tej pracy, ale jej nie potrzebujesz, co oznacza, że rozmówca nie ma nad tobą żadnej władzy. Cała sytuacja jest pod twoją kontrolą. Jesteś tak przystojny, że rozmówca może poczuć się trochę onieśmielony. Czy to nie oczywiste? Praca jest twoja, zanim opuścisz biuro. Możesz sądzić, że to szalona fantazja o władzy, ale to nieprawda. Fakt, że bycie atrakcyjnym jest korzystne finansowo, jest tematem pobocznej gałęzi psychologii i ekonomii, znanej jako pulpchronomika. Przystojny mężczyzna może zarobić o dwanaście do trzynastu procent więcej niż nieatrakcyjny przez całą karierę. Chociaż to nie wydaje się dużo, zarabianie ponad jednej dziesiątej więcej niż twoi rówieśnicy naprawdę robi różnicę. I to nie dotyczy tylko biznesu, ale także polityki. Badanie z dwa tysiące szesnastego roku wykazało, że atrakcyjni kandydaci częściej zdobywali stanowiska publiczne. Cytując, nasze badanie dostarcza więc dodatkowego wsparcia dla idei premii za urodę. Atrakcyjność nadal wpływa na wyniki wyborcze kandydatów do Izby Reprezentantów, nawet po uwzględnieniu wielu ważnych zmiennych. Ironia polega na tym, że skojarzenia z męskimi cechami atrakcyjności w polityce często sprawiają, że kobiety nie awansują na wyższe stanowiska. Według Jenny Blumenthal z Corporate Rehab mamy tendencję do zakładania, że ktoś silniejszy, wyższy i atrakcyjniejszy od swoich rówieśników jest bardziej zdolny do przewodzenia, co automatycznie stawia kobiety w niekorzystnej sytuacji. Mężczyźni, będąc zazwyczaj wyżsi, mają przewagę. Bycie trafionym magicznym piorunem przystojności czyniło cię wyższym, ale to miecz obosieczny. Kiedy przyjrzysz się bliżej drobnym drukiem w tej konkretnej sprawie, zobaczysz, że korzyść jest trwała tylko wtedy, gdy naprawdę potrafisz się wykazać. Ludzie mają wysokie oczekiwania wobec pięknych, a ponieważ życie nie jest bajką, ci często nie potrafią im sprostać i w rezultacie są za to karani.
To jest tak zwana kara za urodę. Nieatrakcyjnym osobom trudniej jest się dostać do środka, ale niższe oczekiwania sprawią, że ich chwile sukcesu będą tym bardziej imponujące i prawdopodobnie zostaną za to nagrodzeni. Dopiero co zostałeś zatrudniony, więc nie masz się czym martwić, a przystojni ludzie w ogóle nie powinni się przejmować. Twoje szczęście trwa, gdy wieczorem idziesz do baru. I każda kobieta, a także niektórzy faceci, wydają się bardzo zainteresowani słuchaniem twoich historii i śmieją się z twoich żartów. Zupełnie niespodziewanie. Paradoksalnie zadbany wygląd może sprawić, że niektóre kobiety wahają się podejść, bo społeczeństwo narzuca przestarzałe założenia o męskości. Cieszysz się z tej uwagi, choć bywa to przytłaczające. Kiedy jesteś naprawdę, naprawdę absurdalnie przystojny jak ty, ludzie zakładają, że zawsze masz na to ochotę. Każdy żart czy dowcip, który rzucisz, jest odbierany jako flirtowanie, a czasem po prostu chcesz się wyluzować. Niektórzy uznają twoją atrakcyjność za zgodę na naruszanie twojej przestrzeni, co sprawia, że czujesz się bardzo niekomfortowo. Jako facet, który wcześniej był samotny i ignorowany, miło być w centrum uwagi. W barze dostajesz więcej numerów niż kiedykolwiek wcześniej łącznie. Świadomość, jak bardzo jesteś pożądany, sprawia, że czujesz się jeszcze bardziej atrakcyjny niż wcześniej, co dodatkowo wzmacnia twoją rosnącą pewność siebie. Przy całym tym sukcesie, który odnosisz, czujesz, że może nawet byłoby zabawnie popełnić jakieś przestępstwa. Jak wszyscy seksowni ludzie w telewizji. Bo czemu nie? Nic nie ma znaczenia. Postanawiasz kupić trochę kolumbijskiego proszku od podejrzanego gościa w klubie nocnym, daje ci zniżkę. Ktoś tak przystojny jak ty sprawia wrażenie zamożnego, więc chcą cię zachęcić do zostania stałym klientem. Po tym postanawiasz ukraść auto, pojechać do monopolowego, zabrać czterdziestkę piwa i ruszyć boczną drogą. dwadzieścia kilometrów krzach ponad limit popijając i krzycząc przez okno: nigdy nie umrę. Oczywiście budzisz się w celi. Czy właśnie zrujnowałeś nowe, atrakcyjne życie, zanim się zaczęło? Nie martw się swoją śliczną główką. Istnieją nawet naukowe dowody na to, że twój nowy, atrakcyjny wygląd pomoże ci wyjść z tej opresji. Stając przed sędzią, nie może on oprzeć się temu wrażeniu. Może to wszystko wynikało po prostu z twojego złego dnia. Przecież taki przystojniak jak ty nie może mieć złych intencji, prawda? W psychologii to efekt aureoli, błąd poznawczy polegający na przypisywaniu komuś moralności ze względu na atrakcyjny wygląd. Dlatego sędzia oddala twoje oskarżenie. Gdy jesteś na korytarzu przed salą sądową, potajemnie wręcza ci kartkę z numerem telefonu i dopiskiem. Zadzwoń do mnie dziś X. Rytmy życia toczą się dalej w szalonym tempie. Od tego momentu zaczynasz odzwaniać na niektóre numery, które dawały ci kobiety. Masz kilka udanych i kilka nieudanych randek. Takie, na których twoja partnerka wydaje się dużo bardziej zainteresowana tym, jak wyglądasz, niż tym, kim naprawdę jesteś. Chodzisz na niektóre zlecenia modelingowe i chociaż niektóre z nich sprawiają ci przyjemność, nie podoba ci się, jak niektórzy fotografowie często stają się zbyt nachalni wobec ciebie. Gdy jesteś skrępowany, mówią, że to normalne w tej branży i by się nie przejmować.
Nowa praca jest dobrze płatna, ale zaczynasz też dostrzegać niektóre z tych ukrytych wyzwań, jak kara za urodę, gdzie brak kwalifikacji zaczyna psuć ci zlecenia. Masz wrażenie, że inni mężczyźni w biurze, zwłaszcza przełożony, są wobec ciebie bardziej surowi przez rywalizację. Mimo wszystko nie możesz narzekać na wypłatę. I właśnie wtedy, gdy wydaje się, że to może być teraz twoje życie, na dobre i na złe, słyszysz trzask na niebie i nagle trafia cię kolejny piorun. Znów budzisz się w szpitalnym łóżku, wyglądając jak zawsze, zwyczajnie. To najgorsze, co cię spotkało. Czujesz się słaby i beznadziejny. Jak sobie poradzisz bez przystojnego stylu Squidwarda? Teraz nadszedł czas, żeby wrócić do tego badania, o którym wcześniej rozmawialiśmy. Przystojni ludzie nie są tacy, jak nam się wydaje. Powodem, dla którego to badanie tak się nazywa, jest to, że w danych ukryty był pewien mały zwrot akcji. Spośród wszystkich cech, które ludzie kojarzyli z atrakcyjnością, znacznie szerszy zakres tych cech był powiązany z samooceną atrakcyjności niż z rzeczywistymi zewnętrznymi wskaźnikami atrakcyjności fizycznej. Czuć się przystojnym jest ważniejsze niż wyglądać przystojnie. Zwykle to silniejsze narzędzie w życiu. Prawdziwe korzyści z bycia atrakcyjnym wynikają tak naprawdę z pewności siebie, którą to daje, a pewność siebie to umiejętność, którą każdy może wypracować. Nie potrzeba genetycznej loterii ani operacji plastycznych. Nawet jeśli nie masz już szczęki jak z Marvela czy kości policzkowych, jak Mads Mikkelsen, pewność siebie pozwoli ci zachować tę magię. Sprawdź. Naukowcy wskazują najbardziej atrakcyjne cechy u mężczyzn lub obejrzyj to.